Witam, witam, z tej strony Farmer oraz inne. W dzisiejszym odcineczku z Mała Wieś, Małe Gospo. Będziemy dzisiaj kosili jęczmień nowym nabytkiem, już wam pokazuję, co to ten za nowy nabytek. Ha, od drugiej strony to jest Claas Mercator 60. Kurwa, nie wiem, jak to się czyta. A, serwis jest, w razie czego. Inne tam pierdutki, nalepki, srutki. No, sprawny. Wszystko ładnie wygląda. Więc możemy go odpalić, już go pomału testować. Dobra. Dobra, jedziemy już. Zapasowe widełki mam. Coś podłączyć nie trzeba. Znaczy ja chciałem kosić. A, już mi się te igły tutaj nie podobają. One w górę lecą. Ja zastanawiam się, jak tak można, kurde. Że tak igły lecą do góry. Czy to takie trudne, serio? Dobra, pomału. No spokojnie. Daszek mamy. W razie czego. Dobra. Wykręcam się. Nie wykręcam, będę musiał cofnąć. O, teraz ładnie, cyk. No, gdzie do góry biec? No. Hena. Dobra, czekaj to. Dobra. Złożony. No. Rozkładaj. Co chcesz tam? Dobra. I lecimy mucić. Oj, idzie, ładnie kosi ten nowy nabytek. Oj, ładnie. Ładnie jedzie, pięknie. Tylko szkoda, że nie ma animacji, kurde. Już w 17 to było normalnie zrobione ładnie, nawet i w 15, a tutaj kurde jest 19 i kurde brak animacji tego wciągania zboża. Kyrie eleison. Ale dobra, już to nie wnikam. Kosi, kosi, muci, muci. Więc się nie strać, kurwa.
Tak praktycznie to mam na 3 przejazdy. Tak samo jak Forshit, hehehe. Tylko mniejsza pojemność. Jeszcze pamiętajcie, że mamy drugie pole do skoszenia. No, że chyba nie mam na 3, ale to się zaraz okaże. Pyk, pyk, pyk. Cofamy. No, mokra ziemia była akurat. Bo cały dzień wczoraj padało, kurde. Aż niemiło. No i jest trochę mokro jeszcze, kurde. Hehehe. Dobra, będzie na 3. No, biały fotel, kurde. Kto tu wmontował ten biały fotel? Nie pasuje, czarny. Ja jeszcze rozumiem to białe, ale żeby biały fotel? Nie pasuje. Cyk. No, ile mamy w zbiorniku? 45, o ile dobrze widziałem. Poprzez tą litanię. Czekaj, to mogę to powiększyć? O, tak będzie lepiej widoczne. Dobra, cofamy. No, oni są chyba naprawdę nienormalni. Bawełnę w tym kraju siać to jest... <laughs> Nie wiem, jak mu to wyrośnie, ale dobra. Zobaczymy. Koś, koś, śmiało. Dobra, ładnie jedzie, pracuje, bez żadnych zażaleń. Jest git po prostu. Dobra, ładnie, wszystko jak ta lala leci i tyle. Pyk. Podnosimy.
Cyk. Pyk. No. Kurde, coś haczy. Co haczy? Niewidzialna siła haczy o coś. Dobra. Co jest? Dobra. Jest wszystko git. Ile procent? No jaki pracownik, ja się pytam pana. Jaki pracownik? Czy ja chciałem pracownika? Nie. Chuda po prostu sprawdzić, żeby ile procent mam w razie czego. No to chyba przez szybki raczej nic nie zobaczymy. Ja, nic. Pustość. Pyk, pyk, pyk. Cofanko. I lecimy. Zawroteczka. No i dalej. No i dalej lecimy. Nie no, by się przydało, szczerze mówiąc, większy siewnik albo kolejny nowy traktor, taki trzeci, można powiedzieć. Hehehe. Dwa też nie jest zły pomysł, żeby dwa były, ale kurde, ja chcę trzeci, jakiś taki fajny. O, ciężarówka to będzie trzecim moim traktorem. <laughs> Dobra. Pyk, pyk, pyk. Ładnie, na spokojnie. Wszystko idzie jak tam marzenie. Czekaj, to. Ty, co teraz? A, bo pole sąsiada pewnie. No, jaki pracownik? Ja zaraz wam dam pracownika, kurwa. Czy pełny? Nie no, na pewno nie pełny. No co znów żeś wymyślił?
No, pełny. A, po prostu się nie wyłącza, chyba mam takiego moda. Dobra. Pyk. Ja pierdolę, jaki pracownik pomocy. Dobra, sobie tak ustawmy go. Nie wyłączaj się. Dobra. Skakujemy do naszej 30.
Dobra, cyk. Już dalej. Lecimy. I kto to wymyśli, że można tyłem kosić, hehehe. Naprawdę. Dobra. Ładnie lecimy. Do końca. Dobra. A więc co, drodzy widzowie, ja się z wami żegnam, wy fans inne, do następnych odcineczków, trzymajcie się, hej!